Witamy. Dziś zajmujemy się tworzeniem i wysyłaniem kopii serwisowej. To bardzo praktyczna funkcja, umożliwiająca w razie konieczności ingerencji w bazę danych łatwe i szybkie przesłanie kopii do działu technicznego. W tym celu otwieramy menu narzędzia. Kontakt z serwisem. Wybieramy program, którego bazy przesyłamy. Opisujemy dokładnie powód wysłania bazy i podajemy swój adres mailowy. Poprawne wysłanie formularza zostanie potwierdzone komunikatem. Bazy odesłane z serwisu wczytujemy do programu poprzez funkcję odtwarzanie archiwum. Uwaga! Dane może odtwarzać wyłącznie administrator systemu. Uruchamiamy menu narzędzia. Stąd wybieramy archiwum. Odtwarzanie archiwum. Wskazujemy dzień, z którego dane będziemy wczytywać, i potwierdzamy swój zamiar. Potwierdzeniem zakończenia procesu jest komunikat: proszę ponownie uruchomić program. Po wznowieniu pracy na programie uzyskujemy dostęp do odtworzonych danych. Dziękuję za uwagę i zapraszam na naszą stronę www.ramzes.pl.